Praktycznie z pustymi rękami.
Końca nie widać.
Bo tak naprawdę Ziemia jest okrągła. Tak jak słońce, i księżyc, i gwiazdy. Mimo że są małe i głupie. <laughs> Głupie gwiazdy.
Spokojnie, daleko nie polecą. Smok ich przywódcy nie może się skupić. Przedstawiłem mu waszą białą samicę. Furie zakochują się na całe życie.
Co tam wyczułeś, Mordko?
Biała furia!
Leciała za nami.
Ekstra!
Ale śliczna.
Gdzie ona jest? Umie znikać? Wyglądało, jakby się zapaliła. No Szczerbatek, nie szalej! No kogóż ja widzę? O, cześć! Fajnie, że nareszcie mogę cię poznać!
Szacunek!
Ani słowa.
Tak, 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 tak. Ale to